Dzień dobry moi kochani, dzisiaj będziemy gotować bardzo szybko.
Tak, będziemy mieć dziesięć minut, żeby przygotować jak najlepszy posiłek.
Tutaj są moje składniki, tutaj są Olci składniki i gramy w papier, kamień, nożyce o to, kto zaczyna pierwszy. Trzy po trzy. Wygrałaś, czyli ja pierwszy, dobrze, ja pierwszy w takim razie.
Ty pierwszy. <laughs> Ja wtedy mam czas, żeby przemyśleć i się rozciągnąć, rozgrzewkę zrobić. Wiesz, o co chodzi?
A wy za to macie czas, żeby zasubskrybować kanał, zostawcie lajka, jeżeli chcecie więcej filmów tego typu. Zostajesz w kuchni, będziesz jakby tak...
Tak, ja mogę tutaj być, tylko posprzątam moje składniki, odsunę i teraz ty możesz y, zaczynać.
Dobra, weź swoje składniki.
Może ja po prostu się odsunę. Tutaj na bok, bo tu jest bezpiecznie.
Dobra, nie przygotowujemy sobie nic i tak dalej.
Tak, ja tylko czas ci przygotuję.
Czas mi przygotuj i w momencie, gdy klikniesz start, od razu lecę z koksem.
Jeżeli się nie zmieścisz w czasie, to przegrywasz od razu.
No właśnie, co wtedy?
I automatycznie druga osoba wygrywa.
Tak? Ale pytanie teraz, czy do dziesiątej minuty, do samego końca czasu musimy mieć gotowe, ułożone danie?
No chyba tak.
Czy może być tak, że wszystko będzie na patelniach i tylko to złożymy po dziesięciu minutach?
Nie no, chyba, chyba...
Złożone, nie musi być nałożone na talerz, ale złożone w jakieś jedno naczynie, w jedno ten i ewentualnie, no nie wiem.
No musi być tak, że możesz to wziąć tak i nałożyć na talerz i jest gotowe.
Dobra, okej. Czekaj, tu są patelnie.
To jest ten problem, że on nie wie, gdzie to jest.
Tu są patelnie, dobra.
Tak, ale zamykamy.
No zamykamy, tylko mi się od razu stąd odsuń, bo jak zbierzesz, to biorę patelnię. Dobra, uwaga, czas.
Uwaga, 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 czas start.
Dobra, moi kochani, bierzemy dwie patelnie. I teraz tak, do jednej patelni wrzucamy połowę mięsa. Specjalnie kupiłem mielone z filetu z kurczaka, bo ono się smaży najszybciej. Bierzemy mniej więcej połowę tego mięcha, wrzucamy je na patelnię i smażymy, tylko umyję ręce. Dolewamy trochę oliwy. Na czternastkę, na maksa wszystko generalnie smażymy, widzowie. To szybko rozgnieciemy. Tutaj też wlewamy oliwę, chociaż olej byłby lepszy. Można mieszać olej z oliwą na patelni?
Nie wiem.
Ja też nie wiem. Dolewamy go mniej więcej tyle, żeby zakrył nam ziemniaki. Stawiamy go na czternastkę, na maksa. To trzeba na szybko doprawić, ale to będzie tragedia, nie?
No ten odcinek będzie trochę chaotyczny, ale stwierdziliśmy, że fajnie jest coś przygotować, tak wiecie, na szybko.
Ja sobie też zrobiłem dość wymagające danie i nie weryfikowałem, czy da się je w ogóle w takim czasie zrobić.
W ogóle już nagrywaliśmy taki odcinek na mój kanał kiedyś.
Ale prostsze rzeczy robiliśmy takie.
Tak, ty robiłeś chyba kotlety z y, mizerią czy coś takiego.
Tak, coś takiego robiłem.
No.
Teraz tak, bierzemy kartofla, widzowie. I myjemy kartofla. I teraz tu wykorzystamy gadżet, który ostatnio mieliśmy na odcinku z gadżetów. Zapraszam serdecznie yy, do innych filmów, bo są giga fajne. Ola, gdzie włożyłaś gadżety?
W jakiej szufladzie?
W jakiej szufladzie? Nie ma! Dobra, idź już sobie. I teraz tak, robimy, widzowie, sobie ziemniaczki. Dobra, mamy trochę ziemniaków, to nie musi być duża porcja jakaś. Wrzucamy to do oleju. Dobra, i niech te ziemniaki się robią w tym oleju. Nasze mięso, zobaczmy jak tam. Nasze mięso to już się pali z jednej strony. Dobra, bierzemy na szybko cebulę. Specjalnie kupiłem cebulę już obraną, żeby było szybciej, taką o. Wklejamy teraz na szybko do naszego mięsa cebulkę.
O kurde, co się dzieje z tymi ziemniakami? Czemu one tak szybko? One się czarne zrobiły. Już je wyciągamy. A, jeszcze płakać mi się chce od cebuli. Dobra, cebula wkrojona. Dobra, ej, te ziemniaki mi się jarają.
Co to się stało?
Nie pytaj. Widzowie, nie spodziewałem się, że to się aż tak szybko robi.
Ty tego ziemniaka nie umyłeś?
Umyłem.
On jest umyty?
Ale umyłem. Ale dobre. Robię jeszcze jedne.
Paweł, ale on jest cały od błota.
Dobra, to się wypali w dwustu stopniach.
Paweł go się myje.
Ale myłem go!
No chyba niedobrze.
Trochę piasku jeszcze nikomu nie zaszkodziło.
Paweł, zostały ci cztery minuty.
Wiem o tym! Czaj, że to się robi kurde w trzydzieści sekund?
No ale z tego wychodzą mega cienkie e, te plastry.
A faktycznie, czuć tam piasek. Teraz nie będzie czuć, umyłem lepiej. Dobra, niech się jeszcze raz tu robią. Teraz tak, nasze mięso. Widzowie, ważne, żeby to mięso było podsmażone chociaż trochę. Jest, nie jest surowe. To jest istotne. Ile czasu?
Dwie minuty pięćdziesiąt sekund.
Co ty gadasz? Nie zdążę.
No.
Nie zdążę totalnie.
Dlatego widzowie, ja poszłam na łatwiznę tutaj. A mam nadzieję, że ja w ogóle zdążę.
Ej, myślałem, że dziesięć minut to jest więcej czasu. Dobra, widzowie, zrobię to inaczej niż miałem w planach. Gdzie jest mój parmezan? Ja kupiłem parmezan tarty. Dobra, jak te ziemniaki się szybciej teraz robią, teraz się robią za wolno. Ej, nie doprawiłem tego mięsa odpowiednio dobrze.
Ej, ciężko jest tak na to. <laughs>
Kuźwa. Ile czasu?
Półtorej minuty.
O kurde.
Rób cokolwiek z tego.
Właśnie chcę, tylko niech ziemniaki się zrobią. Wszystko co słone jest dobre.
Tego speeda.
Ile czasu?
E, pięćdziesiąt sekund.
pięćdziesiąt sekund?
Ja widzę, że się teraz tak śmieję, ale zaraz ja będę w tej sytuacji, nie będzie mi tak do śmiechu. O, to jest ciepłe.
Gorący kurwa! Ile czasu?
trzydzieści sekund.
Dobra, dobra, wyrobię się. Miało to wyglądać zupełnie inaczej, widzowie, generalnie.
piętnaście sekund.
Parmezan, parmezan, gdzie jest parmezan?
Uh, no ja nie mogę ci pomóc, sorry.
Ile czasu?
trzy, dwa, jeden.
Kurde, nie zdążę dać parmezanu.
Przepraszam, widzę, że ja się śmieję, ale ja widzę, jak Paweł tak szybko próbuje wszystko zrobić, dla mnie to jest po prostu zabawne.
No, więc tak się prezentuje moje danie. Miała być to zapiekanka ziemniaczana, zapieczona w sosie pomidorowym z mięsem mielonym, z cebulką i z serem. Wyszły talarki z czymś na górze. Aczkolwiek nikt nie powiedział jeszcze, że to nie będzie dobre.
No, to prawda, może być pyszne.
Zapomniałem tylko posolić ziemniaki. Nie zdążyłem, no ale trudno, już musi takie być. Dobra, to posprzątajmy tu i przetestujemy moje, bo syf straszny zrobiłem. No dobra, widzowie, smakujemy.
Bardzo mało sosu w porównaniu do ziemniaków.
Proszę nie narzekać, <laughs> miałem dziesięć minut.
Te ziemniaki smakują jak chipsy. One smakują jak takie lejsy solone.
Mhm.
Gdyby się posolił, to były lejsy.
Ten sos totalnie nie pasuje do tych ziemniaków.
Tak, totalnie nie pasuje. To są chipsy z sosem.
Bo ten sos miał być zrobiony, miał być doprawiony, miał być zrobiony tak bardziej zapiekankowo, ale no nie zdążyłem, nie? Wlałem po prostu pasatę i tyle.
I sos jest w ogóle niedoprawiony. No ale zrobiłeś jakieś danie, tak? No.
Jest zjadliwe?
Jest zjadliwe. Zobaczymy, czy mi się uda coś zrobić i czy moje będzie zjadliwe, bo może będzie tak, że ty tym jeszcze wygrasz.
Ej, ale te ziemniaki, te ziemniaki to jest giga koks.
Ziemniaki są mega dobre, no. Tylko Jak je jesz, tak trochę piasku masz w buzi.
Tamtych było więcej. Trzeba trochę lepiej z oleju wyciskać, bo dużo oleju zostawiłem.
Tak. Bardzo dużo oleju.
Nie no, ale jest to danie do zjedzenia.
Oczywiście.
Nie smakuje najgorzej. Nie jest takie, że ten, zjadłbym je.
No nie. Jadłam gorsze rzeczy.
Tak.
Czasami przygotowane przez nas na tym kanale.
Zobaczmy, jak wyjdzie olej.
Mam nadzieję, że troszkę lepiej.
dziesięć minut, czas, start.
Wstawiam na początku wodę, widzowie, bo ja robię makaron.
Wow, dziesięć minut.
Tak.
Znaczy, no jest to wykonalne teoretycznie, nie?
Jest to wykonalne, bo to jest napisane pięć siedem minut. To, to musi być wykonalne.
Ja sobie tu usiądę, ja tu będę siedział.
Posolimy to. Jak to się zacznie gotować, to wtedy wrzucimy tego makaron. Teraz bierzemy się za cebulkę i czosnek. Musimy to pokroić. Weź wyjdź stąd, Paweł, serio, bo to będzie mi przeszkadzał.
No, lepiej tak, niż żebym tam stał. My mamy ciachaczkę do tego!
Na co?
Ja zapomniałem o tym.
Możemy korzystać z takich rzeczy, nie?
No możemy, możemy, możemy ze wszystkiego co mamy w kuchni.
Dobra. Teraz czosneczek. Mi się wydaje, że ja się raczej wyrobię. Chociaż nie wiem, zobaczymy. Jezus Maria, czuję stres wewnętrzny. Za dużo oliwy, dobra, kit.
A wyobraź sobie, że niektórzy pracują w takim tempie. dwanaście godzin na kuchni. Praca na kuchni jest giga przerąbana robota. Podziwiam każdego kucharza, który wyrabia w zawalonej restauracji.
Ja... Ja nigdy nie pracowałam w kuchni.
Ja miałem okazję pracować u boku kucharzy i...
Ale nawet widziałeś, nie? Od, od boku jakby jako ten.
Tak.
No ja nigdy nie miałam okazji pracować w kuchni, w ogóle w gastro nigdy nie pracowałam, więc nie wiem, jak to jest, ale podejrzewam, że jest to trudne. Dobra, tu się gotuje, tu się gotuje, tu się smaży, dobra. Teraz bierzemy pomidorki, kroimy je. Dobra. Wrzucam makaron. O nie, cebula!
Już masz soczewki.
Wiem, ale bolą.
sześć minut dziesięć sekund.
Serio?
Tak.
Dobra, kij, wrzucam te pomidory od razu. Niech się robią. A w tym czasie jeszcze sobie potrę y, parmezan, czy pecorino romano do kod do jakoś tak. Masz, masz.
Z blatu się im nie daje, kochanie.
No ja wiem, no ale mi spadło, to co miałam zrobić?
Spadło! Strasznie szybko mija te dziesięć minut w tej kuchni. Dużo szybciej ona mija, jak gotujesz, niż jak tak siedzisz jak ja. Została ci połowa czasu.
Nie, ja się wyrobię, to jest easy do zrobienia.
Się okaże.
Ile tego sera jest? Mało. Kawałek speeda. Już mi ręka boli. Ile czasu?
cztery minuty dziesięć sekund.
Ja pier... nie wyrobię się.
Ola pięćdziesiąt sekund temu. Ralajtowo się wyrobię.
Z makaronem się nie wyrobię.
Bo gotujesz go na za małej mocy.
Jest na P! Dobra, ja robię inny plan, widzowie.
Co ty robisz?
Jeszcze.
To jest surowe jeszcze.
No to zaraz nie będzie surowe.
Ile czasu?
Trzy minuty niecałe. Te psy się plątają pod nogami, nie?
No, to jest najgorsze. Dobra.
To jest takie utrudnienie, oni chodzą tutaj albo leżą.
O, teraz będzie ładnie się robić.
Dwie i pół minuty.
Miało to trochę inaczej wyglądać, ale będzie takie wszystko zmielone. Czemu się śmiejesz ze mnie?
No nie no, moje też miało inaczej wyglądać. Też się ze mnie śmiałaś cały czas.
Nieprawda!
Śmiałaś się ze mnie, było git, a ja nie mogę się uśmiechnąć.
To bez smaku.
Minuta pięćdziesiąt osiem.
Ja pier...
Wygram to, widzowie. Jakimś cudem.
Dobra, to się gotuje. Może wyrobię się. Niech się robi.
Robisz się?
Może?
Została ci minuta i piętnaście sekund.
Nie ma opcji.
Ty tam śmietanki dopiero dolałaś?
Tak?
O. <laughs>
Kurwa!
Mogę ci pomóc i to wytrzeć tą wodę. Tym to jakby wiecie, to chodzi o płytę, żeby nie, nie przemokło w dół.
Nie.
Także to, to zrobię tylko ze względu na bezpieczeństwo naszej kuchni.
Ile czasu mi zostało?
Około trzydzieści sekund. trzydzieści dziewięć sekund. Ty no coś tam ci wyszło na tej patelni.
Ile?
dziesięć sekund.
Dziesięć?
dziesięć, dziewięć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden, zero.
Nie. No jest na patelni, jest na jednym naczyniu.
No jest, no. No ja miałem podane na talerz teoretycznie, ale nie musieliśmy mieć.
No tak, no. No dobra, to nakładam to na talerz teraz. Makaron jest surowy jeszcze. No, także ten.
No, sprzątamy i testujemy.
Nie wygląda to zbyt apetycznie, ale to trzeba, wiesz, tak o makaron wziąć, wymieszać trochę.
Pachnie ładnie. Trochę sprzątaliśmy i to przeleżało w tym sosie, dzięki czemu makaron się dogotował.
Mmm, jest twardy, jest twardy. Moim zdaniem wyszło bardzo dobre. Gdyby nie makaron, to by było dobre danie.
Czuć, że śmietana jest jeszcze taka surowa. Nie jest taka, wiecie, ugotowana, taka zrobiona.
Śmietana nie jest surowa. Jajko może być surowe. Gdzie śmietana surowa? Co ty w ogóle gadasz?
No ale jest tak, no wiecie, wiecie o co mi chodzi.
Nie, nie wiemy.
Ale jest to lepsze od mojego. Jest to ewidentnie lepsze od mojego, nie ma to nawet o czym dyskutować.
No. Ej, szczerze, ja to bardzo chętnie zjem na obiad sobie.
No i smacznego.
Jest bardzo dobre.
Ja bym tego nie zjadł, bo ja nie lubię w ogóle takich dań ze śmietaną.
Tak, Paweł nie lubi, to prawda.
Aczkolwiek jest to lepsze od mojego, to na sto procent. Dwie stówki ci bliknę.
Dziękuję bardzo.
Dajcie znać w komentarzu, czy chcecie więcej takich challenge'y, żebyśmy nagrywali. Zostawcie lajka i widzimy się niebawem.
Pa, pa!